Ręczne sterowanie prokuraturą polską przez Tuska i Żurka. W lipcu tego roku przez całą Polskę przeszły manifestacje antyimigranckie organizowane przez Konfederację. Mieliśmy również taką manifestację w Zamościu, gdzie jedną z uczestniczek wydarzenia była Oliwia Olejniczak z Młodzieży Wszechpolskiej. Młoda matka, dwadzieścia jeden lat, ma małego synka i zatroskana o tego synka zaczęła mówić o tym, co ją boli. Zaczęła mówić o przestępczości imigranckiej w bardzo emocjonalny sposób. Oczywiście lewicowo-liberalne media oskarżyły wszystkich tak naprawdę uczestników tej, tego wydarzenia o sianie mowy nienawiści i nie trzeba było długo czekać, aby podchwycił to aparat rządzący. W ciągu kilku dni prokuratura już wszczęła śledztwo w sprawie tej jednej wypowiedzi. Gdyby chodziło o twój rower, który ktoś ukradł, nikt by nawet palcem nie dotknął. Natomiast tutaj prokuratura działała błyskawicznie. Po pewnym czasie Oliwia została przesłuchana. Po przesłuchaniu poprosiła o dostęp w akta sprawy i zanim w ogóle dostała odpowiedź na tą prośbę, to dowiedziała się z mediów, nie od prokuratury, tylko z mediów, że została oskarżona. W jakim kraju żyjemy, że ta kobieta będzie ścigana za to, że wykorzystuje swoją wolność słowa do artykułowania antyimigranckich tez, a jej sprawa staje się medialna i to media wcześniej od niej wiedzą, że ona jest oskarżona. To pokazuje, że mamy ręczne sterowanie polską prokuraturą. Stoimy murem za Oliwią i nie możemy pozwolić na to, żeby ktokolwiek w Polsce był karany za to, że nie chce masowej, niekontrolowanej imigracji i przestępczości imigranckiej. To jest nasz dom, Polska.